Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na recenzję Huawei Nova. Standardowo na sam początek zaczynamy od wyglądu, a także wykonania smartfona. Kiedy spojrzymy na tylną część Novy, tutaj widać już takie wyraźne nawiązanie, jeśli chodzi o wygląd do Nexusa 6P. Przede wszystkim tyczy się to górnej części z tyłu, ponieważ tutaj ten czarny element to jest naprawdę żywcem przejęte z Nexusa 6P. Natomiast warto powiedzieć na pewno o tym, że w porównaniu do Nexusa 6P nie mamy tutaj takiego charakterystycznego garba, tak więc wszystko jest tutaj na równi ze sobą zespolone na tylnej części tego smartfona. Kwestia wagi, waga smartfona jest to 146 gramów, mamy również grubość 7,1 mm. I całość w połączeniu z 5-calowym ekranem czyni ten smartfon naprawdę dość kompaktowym i tutaj wydaje mi się, że większość osób nie powinna mieć najmniejszego problemu z obsługą tego smartfona przy pomocy jednej dłoni. Co mi się bardzo spodobało, to na pewno wersja kolorystyczna, która trafiła do mnie na testy, ponieważ łączy ona kolor czarny, jeśli chodzi o przód smartfona, jeśli chodzi o ten element z tyłu, a także aluminium w kolorze złotym. Natomiast ten złoty nie jest taki, można powiedzieć, taki mocny, taki, jak ja to mówię, bananowy, tylko jest to taki delikatny złoty, który generalnie pod światło wygląda, jakby był srebrny i to naprawdę wpada w moje gusta, mi się to bardzo podoba i o tej kwestii na pewno muszę tutaj wspomnieć. Samo aluminium na pleckach jest to aluminium matowe, tak więc ono nie powinno się tutaj jakoś mocno brudzić, nie powinno się przetłuszczać, nie powinno również zbierać jakoś mocno zarysowań i ten element mi się tutaj jak najbardziej spodobał. O czym również warto powiedzieć, to to, że aluminium zachodzi również na ramkę urządzenia, natomiast na ramce to aluminium jest takie szlifowane, jest ono troszeczkę śliskie, dodatkowo jest wzbogacone na rantach o fazowania, tak więc to mi się również jak najbardziej spodobało i też według mnie dodaje to fajnego polotu do designu tego urządzenia. Na lewej krawędzi Huawei Nova mamy do dyspozycji slot, jest to slot hybrydowy. Oznacza to nic innego jak to, że możemy do tego urządzenia włożyć albo dwie karty nano SIM, wtedy będzie oczywiście ten smartfon smartfonem Dual SIM w trybie Dual Standby, ale również możemy zamiast dwóch kart nano SIM włożyć tutaj kartę jedną nano SIM, a także kartę microSD, tak więc tutaj również jest możliwość rozszerzenia pamięci o kartę microSD. Kwestia dolnej krawędzi. Na dolnej krawędzi znajdujemy złącze USB typu C, które powoli staje się standardem i fajnie, że w tym urządzeniu to złącze oczywiście znajdujemy. Natomiast po prawej stronie znajdujemy głośnik mono, który jest głośnikiem multimedialnym i podejrzewam, że w tym głośniku jest również gdzieś w jednej z maskownic ukryty mikrofon do prowadzenia rozmów głosowych.
Na pokładzie Huawei Nova nie mogło zabraknąć oczywiście czytnika linii papilarnych. Jest on umieszczony w takim standardowym miejscu, jak to na Huawei przystało, chociaż w nowym P10 jest już odstępstwo, ponieważ w tym wypadku czytnik jest umieszczony z przodu, natomiast w Nowie mamy czytnik umieszczony z tyłu. Jest tutaj takie wyraźne zagłębienie, tak więc bez problemu jesteśmy w stanie odczuć pod palcem, gdzie czytnik się rzeczywiście znajduje. Sama prędkość działania jest super, jak to często podkreślam przy okazji urządzeń od Huawei czy też od Honora, te czytniki są na tyle dobre, na tyle szybkie, na tyle bezproblemowe, że po prostu nie ma żadnych problemów. Przykładamy palec leciutko, tak dosłownie musimy musnąć ten czytnik i już urządzenie nam się odblokowuje. Naprawdę działa to genialnie, działa to bardzo szybko, bardzo, bardzo precyzyjnie. Również w tym wypadku możemy przejść do ustawień systemowych, a także do zakładki ID odcisku palca. W tym miejscu mamy kilka gestów dedykowanych dla naszego czytnika linii papilarnych. Poprzez przytrzymanie palcem możemy zrobić zdjęcie lub nagrać film, możemy odebrać połączenie, możemy zatrzymać alarm, możemy także przesunięciem w dół zsunąć na przykład belkę powiadomień. Ja z tego naprawdę często korzystam i naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny gest. Również za pomocą przesunięcia po czytniku linii papilarnych możemy przeglądać nasze zdjęcia. Na pokładzie Novy znajdujemy ekran 5-calowy IPS, rozdzielczość Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Daje nam to na tej przekątnej zagęszczenie na poziomie 441 pikseli na cal. Sam ekran zajmuje około 71% przedniej części tego smartfona. Kwestia jakości obrazu, rozdzielczość Full HD na tej przekątnej w zupełności wystarcza. Naprawdę wszystkie elementy interfejsu są tutaj świetnie odwzorowane, jeśli chodzi o ostrość. Samo odwzorowanie kolorów również według mnie stoi na doskonałym poziomie, mamy dobre kąty widzenia, jest również takie fajne wrażenie, jakby kolory były malowane na szkle. Dobre nasycenie kolorów, dobry kontrast, tutaj tak naprawdę nie mam się do czegokolwiek w tym wypadku jak przyczepić, naprawdę ekran jest mocną stroną tego smartfona. Natomiast mamy dwie ciekawe funkcje, jeśli chodzi o wyświetlacz. Pierwsza fajna funkcja to możemy ją uruchomić z poziomu skrótów na naszej belce powiadomień. Jest to ochrona wzroku. To jest nic innego jak to, że za pomocą tego trybu ekran przybiera takie barwy bardziej ciepłe, bardziej takie żółte można powiedzieć, dzięki czemu kiedy używamy telefonu po zmroku w ciemnym pomieszczeniu, ekran nas nie razi w oczy, tak więc ta kwestia mi się tutaj jak najbardziej spodobała. Natomiast kiedy przejdziemy do ustawień systemowych, a także do zakładki wyświetlacz, w tym miejscu mamy możliwość wyregulowania temperatury barwowej naszego wyświetlacza i za tą kwestię naprawdę ogromny plus. W Novę wbudowano baterię 3020 mAh i przyznaję szczerze, że jak na rozmiar tego urządzenia, kompaktowe jego rozmiary, jest to naprawdę dość pojemne ogniwo i szczerze Wam powiem, że same wyniki są tutaj naprawdę bardzo optymistyczne. Na sieci LTE uzyskałem około 4 godziny do 4,5 godziny na podświetlonym ekranie, natomiast przy użytkowaniu tego smartfona na sieci Wi-Fi w tym wypadku uzyskałem około 5 godzin, 5,5 godziny też często było, jeśli chodzi o wyniki, tak więc według mnie te wyniki czasu pracy na jednym ładowaniu są tutaj naprawdę bardzo, bardzo optymistyczne.
Co warto zaznaczyć, to to, że producent deklaruje nam to, że mamy tutaj teoretycznie szybkie ładowanie, natomiast sama ładowarka dodana w zestawie na pewno nam tego szybkiego ładowania nie zapewnia. O tej kwestii warto tutaj pamiętać. Ale również testowo podpiąłem to urządzenie do powerbanka, który obsługuje technologię Quick Charge od Qualcomm, ponieważ tutaj mamy Snapdragona i niestety tego szybkiego ładowania również nie uzyskałem, tak więc o tej kwestii warto tutaj na pewno wspomnieć. Możemy także przejść do menadżera telefonu, a także do zakładki bateria. W tym miejscu mamy plany zasilania. To jest o tyle fajne rozwiązanie, że możemy uruchomić trzy tryby planu zasilania. Tryb normalny, czyli nieznaczne dostosowywanie procesora, a także sieci. Mamy również tryb inteligentny i on automatycznie optymalizuje nam wszystkie parametry naszego smartfona, jeśli chodzi o na przykład wykorzystanie procesora bądź wykorzystanie sieci. Mamy również tryb ultraoszczędny, który zachowuje podstawową funkcjonalność naszego telefonu. Dzięki temu w tym wypadku jesteśmy w stanie zaoszczędzić naprawdę dużo energii. Warto zaznaczyć to, że pomiędzy trybem normalnym a trybem inteligentnym te różnice są praktycznie niezauważalne. Omawianie systemu zaczynamy standardowo od specyfikacji smartfona. Na pokładzie Huawei Nova znajdujemy procesor Snapdragon 625, jest to procesor ośmiordzeniowy o taktowaniu 2 GHz. Mamy również 3 GB pamięci RAM, układ graficzny jest to Adreno 506, 32 GB pamięci wbudowane w to urządzenie, plus oczywiście możliwość rozszerzenia pamięci o kartę microSD do pojemności 256 GB maksymalnie. Na pokładzie mamy Androida Marshmallow wraz z nakładką Emotion UI w wersji 4.1, natomiast w tym wypadku warto na pewno zaznaczyć o tym, że jest zapowiedziana aktualizacja do Androida Nougat dla tego urządzenia, tak więc według mnie jest to również jak najbardziej pozytywna informacja. Kwestia wydajności w grach, jeśli chodzi o procesory Snapdragon z serii 600, one są już na tyle dobre, jeśli chodzi o wydajność, że nie ma problemu tutaj, jeśli chodzi o uruchomienie nawet bardziej wymagających gier. Pograłem sobie standardowo w Gear Club. Gra działała rzeczywiście naprawdę w świetny sposób, wszystko było jak najbardziej dobrze odwzorowane, tak więc nawet do tych bardziej wymagających gier to urządzenie powinno się bez problemu nadać. I również co zauważyłem, to to, że nawet przy mocniejszym użytkowaniu Nova się jakoś poważnie nie nagrzewa, tak więc to jest również jak najbardziej pozytywna informacja. Kwestia płynności działania interfejsu jest tutaj naprawdę świetnie. Nie ma problemów, jeśli chodzi o uruchomienie większej ilości aplikacji, urządzenie nie zwalnia, animacje są odwzorowane bardzo dobrze, możemy tutaj poklikać sobie w różne aplikacje, zwróćcie uwagę, że no to po prostu pływa, nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o płynność działania, tak więc w tej kwestii jestem tutaj naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Sama nakładka Emotion UI w wersji 4.1, ja ją naprawdę już nie wiem, który raz omawiam, natomiast tutaj wiele się nie zmieniło. Wydaje mi się, że w wersji 5 czy też 5.1 znanej z nowego Huawei P10 byłoby już o czym opowiadać. Tutaj tak naprawdę nic się nie zmieniło, nadal nie mamy AppDrawera, czyli wszystkie ikony lądują nam na kolejnych ekranach domowych. Mamy również fajnie wyglądającą belkę powiadomień która jest rozdzielona na zakładkę powiadomienia, a także skróty i to jest na pewno dość fajna sprawa. Mamy oczywiście aplikację motywów, tak więc możemy do tego urządzenia pobierać sobie dodatkowe motywy, nie ma z tym również najmniejszego problemu. Co mi się bardzo spodobało, to to, że mamy aplikację Menadżer Telefonu, która zbiera nam tutaj, można powiedzieć, do kupy wszystkie dane na temat naszego urządzenia, tak więc ja szczerze Wam powiem, że często doceniam tego typu aplikacje i z tego jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. Również o czym warto powiedzieć to to, że kiedy przytrzymamy sobie dłużej palec na naszym ekranie domowym, mamy też więcej ustawień dla naszego ekranu domowego. Co mi się bardzo spodobało, to to, że możemy edytować sobie siatkę ikon, to jest na pewno według mnie dość istotna sprawa. Mamy również możliwość zmiany tutaj animacji, jeśli chodzi o przełączanie się pomiędzy pulpitami, dodawanie oczywiście widgetów, zmiana tapety. I na koniec również warto powiedzieć o jednej ciekawej funkcji, która jest już też od dawna wbudowana w nakładkę Emotion UI, mianowicie styl ekranu głównego. Mamy tryb standardowy, ale również mamy tryb prosty, który na pewno ułatwi pracę z urządzeniem osobom starszym, bądź kiedy mamy gdzieś w stojaku w samochodzie umieszczony nasz telefon, tak więc to jest jak najbardziej fajna sprawa. I już na sam koniec ostatnia fajna funkcja, mianowicie to, że możemy przeciągając sobie tutaj, zwróćcie uwagę, po pasku nawigacyjnym, uruchomić tryb obsługi smartfona przy pomocy jednej dłoni. Na pokładzie Huawei Nova znajdujemy aparat główny 12 megapikseli, który obsługuje nagrywanie, co ciekawe, w 4K przy 30 klatkach na sekundę i to jest coś, czego nie miał P9, nie miał P9 Plus. No tutaj w tym wypadku, jeśli chodzi o Huawei pracujące na procesorze Snapdragon, w tym wypadku już mamy obsługę nagrywania w 4K. Niestety w specyfikacji nie znalazłem informacji na temat jasności obiektywu, ale tutaj na pewno celowałbym w coś w okolicach f2.0 bądź f2.2. Kwestia aparatu przedniego, muszę Wam powiedzieć, że z selfiaków jestem tutaj naprawdę całkiem zadowolony. Są dość szczegółowe, dość fajnie odwzorowane, o czym również warto powiedzieć to to, że możemy tutaj oczywiście wyregulować sobie poziom piękna. Oczywiście na dziesiątce już to zdjęcie nie jest do końca w naturalny sposób odwzorowane i o tej kwestii również warto tutaj gdzieś tam wspomnieć. Co mi się również bardzo spodobało, to to, że mamy taką opcję jak podświetlenie ekranu. Kiedy urządzenie sobie wykryje, że otoczenie nie jest do końca jasne, może nam ekran delikatnie się podświetlić i wtedy nasz selfie będzie troszeczkę jaśniejszy. Kwestia zdjęć z aparatu głównego, tutaj muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Jakość zdjęć stoi na bardzo wysokim poziomie, świetna szczegółowość, świetne odwzorowanie kolorów, również kiedy gdzieś z bliska robimy zdjęcie jakiemuś przedmiotowi, fajnie dookoła urządzenie rozmywa tło. Naprawdę to prezentuje się tutaj jak najbardziej w porządku. Oczywiście warto wziąć poprawkę na to, że przy gorszym oświetleniu oczywiście ta jakość zdjęć niestety to troszeczkę spadnie. Natomiast co mi się bardzo spodobało, to to, że urządzenie naprawdę świetnie ostrzy z bliska. W wielu smartfonach jest z tym problem, że autofokus, kiedy chcemy wyostrzyć jakiś przedmiot z bliska, Wtedy ten autofokus się troszeczkę gubi. W tym wypadku, jeśli chodzi o Nowę, to działa naprawdę na doskonałym poziomie i z tej kwestii jestem tutaj naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Sama aplikacja aparatu jest to oczywiście standard dla nakładki Emotion UI wersji 4.1. Mamy kilka trybów, m.in. malowanie światłem, które jest znane już z Huawei P8. Mamy również makijaż cyfrowy, zwykłe zdjęcie, nagrywanie filmów wideo. Mamy również tryb poklatkowy, jeśli chodzi o nagrywanie. Oczywiście mamy również filtry, możemy nakładać bez problemu filtry na nasze zdjęcia bezpośrednio już w aplikacji aparatu. Możemy włączyć diodę do podświetlania zdjęć, możemy także przejść do różnych trybów i trybów mamy tutaj naprawdę dość sporo. Między innymi tryb panoramiczny, tryb nocny, tryb HDR, tryb zaawansowany, tak więc również manualnie możemy sobie bez problemu tutaj wyregulować parametry, jeśli chodzi o robione zdjęcia. Mam również ostrzenie z bliska, jeśli chodzi o przedmioty, ostrzenie z daleka, znak wodny, zwolnione tempo, notatka audio, a także tryb robienia zdjęć, jeśli chodzi o posiłek. Mam również tryb rozpoznawania dokumentu. I z tego miejsca możemy również przejść do ustawień. Ustawienia się zmieniają w zależności od tego, w jakim trybie jesteśmy, ale w tym wypadku tutaj warto na pewno powiedzieć o tym, że jeśli chodzi o maksymalną rozdzielczość zdjęcia, w tym wypadku w 12 megapikselach wykonujemy zdjęcie w proporcjach 4:3. Naprawdę jest to świetny smartfon. Przyznaję szczerze, że sama cena oczywiście w momencie startu sprzedaży tego smartfona była dość spora. Przypominam również, że aktualną cenę tego smartfona możecie znaleźć w opisie tego filmu. Natomiast tutaj szczerze Wam powiem, że większych wad w tym smartfonie nie dostrzegam. Fajny design, fajne wykonanie, fajne kompaktowe rozmiary, dobry ekran, świetna płynność działania, bardzo dobry aparat, bardzo dobra bateria. I to wszystko przekłada się na to, że Huawei Nova mogę Wam jak najbardziej polecić. W tej recenzji to jest na tyle. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.